Zwiastuję wam radosną nowinę. Mamy nowego króla.
Szukam drogi. Niełatwo dotrzeć tam, skąd bliżej jest do gwiazd.
Niech żyje król.
Król, z racji tego, że jest bardzo młody, to jego pierwszy rozkaz, który mi powiedział, powiem ja. Król życzy sobie, żeby, ponieważ jest on bardzo ważną osobą, żeby nie musiał marnować czasu na takie nędzne zajęcia jak chodzenie i żeby był wszędzie, wszędzie noszony. Do tego król uważa, że ponieważ on jest młody, to chce, żeby ludzie, którzy będą rządzić razem z nim jako kadra, żeby też byli młodzi.
Przez trudy do gwiazd. Per aspera ad astra. Jak się zmienia świat.
Witam was i dziękuję, że zebraliście się tutaj o tak późnej porze. Mam do przekazania wam pewną ważną informację. Niestety król, ten co był ostatnio, abdykował, ponieważ stwierdziliśmy, że nie jest on zbyt dojrzały jak na króla. Dlatego teraz pragnę przedstawić wam nowego króla. Nowy król to Theatrum Persona. I teraz król powie coś o sobie.
Ogółem jestem bardzo zaszczycony, że mogę być królem i za moich czasów nigdy nic nie wiadomo. A więc, moi drodzy, od dłuższego czasu panuje pandemia. A ja, że bardzo dbam o swoich poddanych, zrobię, żeby nikt nie miał pandemii i żeby nikt nie był chory i każdy z was dostanie maseczki. Jednakże będziecie je zakładać tylko wtedy, kiedy krzyknę alarm maskowy. Więc macie je mieć w każdej chwili przy sobie.
Trzy, dwa, jeden i ja. Per aspera ad astra. Przez trudy do gwiazd. Per aspera ad astra. Jak się zmienia świat. Per aspera ad astra.
Dziękuję, że się zgromadziliście. Mam dla was niestety smutną nowinę. Król zniknął przez noc. Nie ma po nim żadnego śladu. Nie wiemy, gdzie jest. Ogłaszam poszukiwania nowego władcy.